Pytanie porządkujące, to znaczy chciałabym wiedzieć, kiedy poznamy pierwsze wnioski z tych warsztatów. Czy od razu trzeciego dnia będzie można powiedzieć, do jakich ustaleń doszło, czy raczej po jakimś czasie dopiero poznamy efekty tych warsztatów?
To jest z pewnością pytanie, na które najlepiej odpowie pan Michał Stangel. Bardzo proszę.
Czy warsztaty będą otwarte i po każdych warsztatach będziemy organizować krótki briefing z informacją o tym, co się działo. Informacje te będą też się pojawiać na stronie internetowej. Natomiast po warsztatach dajemy sobie dwa tygodnie na opracowanie wyników, na spisanie raportu powarsztatowego.
Czyli zakładając,
Powiedzmy dwa tygodnie na taką wersję roboczą i kolejne dwa tygodnie, na, którą przekażemy do Urzędu Miasta i kolejne dwa tygodnie na opracowanie finalnej wersji z wytycznymi co do kształtowania przestrzeni publicznej.
czyli żeby podsumować, od osiemnastego października w ciągu następnych czterech tygodni będzie absolutnie końcowy raport, a w ciągu pierwszych dwóch będzie raport wstępny. Oczywiście, o ile nie uda się ich przygotować wcześniej, bo to są takie graniczne, ostateczne terminy. Także stosunkowo szybko.
Anna Malinowska, Gazeta Wyborcza. Chciałabym zapytać, proszę przypomnieć, ile kosztowało zorganizowanie warsztatów i chciałabym się dowiedzieć jeszcze, gdybyśmy do, dopowiedzieli, e, jeśli chodzi o samo uczestnictwo, e, czy to wystarczy tak po prostu, że przyjdzie ktoś do punktu informacji turystycznej, zgłosi się tam, nie wiem, powie swoje imię i nazwisko, e, jak to będzie wyglądało na stronie internetowej, czy trzeba się zarejestrować jakoś specjalnie, no i ilu uczestników będzie w sumie mógł brać udział w warsztatach.
Formularz rejestracyjny na stronie internetowej będzie oczywiście funkcjonował, tak abyśmy mogli zidentyfikować zarejestrowane osoby podczas warsztatów. Rzeczywiście w ten sposób może się zarejestrować każdy. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, żadnej cezury wobec żadnej kategorii, którymi można by się posłużyć. Wysłaliśmy poza wszystkim około czterystu zaproszeń do osób, które reprezentują różne grupy społeczne w takich ciałach przedstawicielskich, tak? Poza w oczywisty sposób radnymi, do na przykład szefów spółdzielni mieszkaniowych czy, czy, czy kierownictwa spółdzielni mieszkaniowych, tudzież, tudzież rad osiedli. Trzeci sektor także wzięliśmy pod uwagę, więc organizacje pozarządowe również takie zaproszenia otrzymały. Wychodzimy z założenia, że to są te osoby i te środowiska, które są szczególnie aktywne i dla których taka często społeczna praca z jednej strony przynosi satysfakcję, a z drugiej strony pozwala im już teraz mieć większą wiedzę o mieście i o tym, co się w nim dzieje, aniżeli, aniżeli przeciętnemu mieszkańcowi. Jakkolwiek zdanie tej ostatniej grupy jest równie istotne I prawdę powiedziawszy, nie stawiamy tutaj jakichś takich twardych, twardych proporcji, jeśli chodzi o uczestnictwo mieszkańców. Jakkolwiek w związku z tym, że przestrzeń, w której będą się odbywały warsztaty, jest ograniczona, liczymy na udział około stu do stu pięćdziesięciu osób. Tyle, tyle osób może efektywnie nad tymi zagadnieniami pracować. Każdego dnia oczywiście. I byłoby dobrze, gdyby ta grupa była jakoś tożsama z dnia na dzień, ale nic się nie stanie, jeśli część tego, te, te, tych ludzi będzie, będzie rotowała.
Jeszcze było pytanie o kosztach. Procedura wyboru wykonawcy odbyła się w przetargu publicznym, otwartym. Wartość zaoferowanej tutaj usługi to sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
To jest wartość z podatkiem V A T, czyli efektywnie o dwadzieścia dwa procent mniej. Dziękuję bardzo.
Czy kwota sześćdziesiąt do siedemdziesięciu milionów złotych, o której pan mówił, dotyczy roku dwa tysiące dziesiątego?
Nie, absolutnie nie. To jest kwota wpisana, przede wszystkim wyliczona na podstawie pewnych wskaźników i dotyczy roku dwa tysiące dziesiątego, jedenastego i dwunastego, trzech lat.
Mhm. I jakie nakłady przewidziane są ze strony miasta już w dwa tysiące dziewiątym roku?
dwa tysiące dziewiąty rok to są prace projektowe, projekty budowlane i wykonawcze. Wartość, trudno mi teraz oszacować, ile to może być warte dwa, trzy, cztery miliony złotych. Nie sądzę, żeby te prace projektowe były droższe.
Jeszcze kolejne pytanie.
Ale to się okaże po prostu w drodze przetargu, jaka oferta zostanie tu przedłożona.
Jeszcze kolejne pytanie do pana prezydenta. W jakiej wysokości kredyt w, w E B I miasto chce zaciągnąć? Na jakie lata?
Więc jest to bardzo istotne pytanie, mianowicie, tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy po badaniu zdolności kredytowej, jesteśmy przekonani, że ta zdolność będzie bardzo dobra i mając na uwadze takie inwestycje jak kompleksowa modernizacja Spodka, budowa Międzynarodowego Centrum Kongresowego, budowa sali koncertowej Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, budowa układu komunikacyjnego na terenach po kopalni Katowice, co też jest bardzo poważną inwestycją rzędu osiemdziesięciu milionów złotych, oraz przebudowa całego obszaru Rondo Rynek, na to potrzebujemy kredytu około pięciuset milionów złotych. I, te, I takie plany pierwotnie tutaj są brane pod uwagę.
I jeszcze mam...
Były wstępne rozmowy z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym. Cały proces negocjacyjny będzie rozpoczęty w roku dwa tysiące dziewiątym. Na razie mówię o Europejskim Banku Inwestycyjnym, ale nie wykluczone, że będzie to formuła otwarta.
Mhm. Jeszcze mam pytanie dotyczące samych warsztatów. Co w razie dużych rozbieżności oczekiwań? Na czym ma polegać osiągnięty konsensus?
No ja pozostawiam to w ręce moderatorów, którzy będą brali udział na tych warsztatach. Ja myślę, że znając profesjonalizm, konsensus zostanie osiągnięty.
Poproszę pana Michała Stangela, żeby zaadresował to pytanie.
Znaczy, jeśli chodzi o program czy funkcje znajdujące się w centrum, mamy nadzieję, że będziemy, będzie można osiągnąć ten kompromis, ale pamiętajmy, że mamy kilka tych przestrzeni, także jeżeli będą zróżnicowane oczekiwania, mamy nadzieję, że uda się ten program te oczekiwania spełnić w ramach różnorodnych funkcji, w ramach różnorodnych przestrzeni.
Ja dopowiem, że procedury demokratyczne, w pełni demokratyczne, które będą podczas tych warsztatów wykorzystywane właśnie chyba głównie w sytuacjach, kiedy będziemy mieli do czynienia z, z różnymi oczekiwaniami, przewidują na przykład formę głosowania nad jakimś tam projektem. Stąd, stąd można rzeczywiście mówić o demokratyzacji nie tylko w sensie możliwości udziału de facto nieograniczonego, ale także o procedurach podczas warsztatów. Jeśli będzie różnica zdań, będziemy przegłosowywać i większość, no można powiedzieć w cudzysłowie, będzie miała rację.
Tak, czy architekci też przedstawiają jakieś propozycje własne dotyczące przestrzeni publicznej, które będą dyskutowane na forum z mieszkańcami i ewentualnie na przykład akceptowane, bo może mieszkańcy zgodzą się, że to jest fajny pomysł i im się to podoba, załóżmy.
Wręczę Pani. O właśnie.
Znaczy, w tej chwili y, mamy plan koordynacyjny transformacji centrum, który został y, opracowany przez Koniar Studio na podstawie zwycięskiej koncepcji konkursowej. I to jest plan w takiej skali urbanistycznej, czyli są tam pewne założenia co do przestrzeni publicznych i co do funkcji, co do kształtu tych przestrzeni i pewne inspiracje w, i z innych przestrzeni, w innych miejscach, jak to mogłoby wyglądać, ale nie ma jeszcze konkretnych projektów czy konkretnych koncepcji zagospodarowania samej powierzchni tych przestrzeni.
Ja chciałbym uzupełnić tą wypowiedź w takim sensie, że bardzo chętnie przyjmiemy architektów, urbanistów, którzy przyjdą z jakimś własnym pomysłem na daną przestrzeń, jako uczestnik tych warsztatów, że nie, nie traktujemy tego planu koordynacyjnego jako rzeczy ostatecznej, skończonej, dogmatycznej. Między innymi temu mają służyć warsztaty, a także ma, ma, ma czy służy po prostu to zapytanie wystosowane do biznesu. Dziękuję.
W sensie kolejności prac nad tymi przestrzeniami, bardzo proszę Panie Michale mnie poprawić, jeśli popełnię tutaj jakiś merytoryczny błąd. Te wytyczne mają dopiero posłużyć do projektowania tych przestrzeni, więc pomysł na nie może być pomysłem, nawet nie musi, znaczy nie, nie potrzeba tutaj wiedzy urbanistycznej czy architektonicznej, żeby z takimi pomysłami przyjść, co jest niezwykle istotne. Natomiast na podstawie tego, co zostanie wypracowane, architekci będą mogli właśnie zaprojektować te, te miejsca w taki sposób, aby one oddawały oczekiwania, które podczas warsztatów zostaną ujawnione i, i zaakcentowane.